W kategorii Ambasador Europejskiego Funduszu Społecznego nominowani zostali Piotr Jaśkiewicz i Arkadiusz Borysiewicz.
Bardzo dziękujemy za nominację łączną, dlatego że razem podpisujemy weksle i razem jedziemy na tym samym wózku. Fajnie, że Państwo to zauważyliście. Na co dzień współpracujemy z bardzo wieloma podmiotami. Nasze bycie ambasadorem dla nas to tak naprawdę współpraca z różnymi ludźmi i zmienianie otoczenia na lepsze.
To, co realizujemy w ramach projektów z Europejskiego Funduszu Społecznego, to tak naprawdę jest inwestycja w ludzi i kapitał ludzki, bo to jest najlepsza inwestycja. My to wiemy, o tym mówimy, to realizujemy. Dziękuję serdecznie za nominację w kategorii Ambasador E F S, ale tak naprawdę ten ambasador to cały zespół fundacji.
Projekty współfinansowane ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.